Siemka, witam w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. Na początek podziękowania dla wspierających i przechodzimy do odcinka. A dzisiaj sobie pomówimy troszkę o nowym interfejsie, o zmianach, które nadchodzą, które już weszły yy, oraz na E U dwanaście sobie porobimy troszkę lożków. Yy, dobra, zacznijmy sobie może od tematu głównego, czyli ten interfejs. Yy, generalnie dzisiaj był mały update, nie jest to jakaś rewolucja, ale jest kilka takich fajnych zmian, przynajmniej kilka zauważyłem. Także to na pewno nie będą wszystkie. I najwięcej się dzieje w gildii. Także na szybkości przelecimy, co tutaj się dzieje. Pierwsza zmiana, mamy dodaną klasę tej hydry, więc to jest na pewno na plus, bo wiadomo, jakiego pupila tutaj sobie pod tą hydrę ustawić. To jest jedna rzecz. Druga sprawa, mamy podpisane tutaj te elementy w gildii. Czy to wygląda fajnie? No moim zdaniem bardzo średnio. Jest to troszkę zbędne. W sensie, no na początku to ciężko się ogarnąć, co jest gdzie. Ale no teraz jak już ten update był jakiś czas, to moim zdaniem e, tak już mogło zostać, bo już raczej każdy ogarnął, że ulepszenia są tutaj, walki tutaj i jakoś to ma sens, po prostu człowiek to e, sobie po czasie ogarnie. A te podpisy no moim zdaniem są po prostu brzydkie i troszkę zbędne, e, także to na minus. E, dalej, kolejna zmiana z takich na plus, no to jest podpisane, że tutaj jest przywódca gildii i że to jest bohater dnia, bo wcześniej chyba tego nie było, tak przynajmniej mi się wydaje. Także chociaż wiadomo, o co z tym chodzi, więc to na plus. E, dobra, kolejna zmiana, tutaj jak wejdziemy sobie w listę gildii, to mamy tutaj napisaną tą listę pięćdziesięciu członków e, i mamy właśnie średni poziom, liczbę rycerzy do góry, także to jest też mega fajne, bo tego brakowało zdecydowanie. Ja już nieraz jak sobie grałem, chciałem zobaczyć sobie, jaki mamy średni poziom gildii, zwłaszcza do ataków, to się przydaje. Jak tam na E U jeden czy tam E U siedem, gdzie mam oficera, chciałem właśnie jakiś atak zrobić, tak sobie porównać na szybkości, no bo to jest taki podstawowy parametr, powiedzmy, gdzie na szybko można sobie tam wybrać przeciwnika. Także to. I zmieniły się ataki. Nie wiem, czy tutaj będę miał akurat serwer, gdzie mogę atak zrobić. Zobaczmy. Ok, akurat atak się robi. Ale w każdym razie zmienili to, że teraz ta lista, jak sobie wejdziemy w gildii w atakowanie, to mamy to posortowane według rankingu, czyli na górze pewnie mamy najmocniejszą gildię i potem czym niżej to jest jakby też niżej w rankingu. Także to na plus, bo to było trochę losowo i też to troszkę myliło, jak się te ataki chciało zrobić. No także ze zmian najwięcej w gildii i pytanie, czy coś jeszcze tutaj było? Chyba nie, coś tam na telefonie zmienili z plecakiem ogólnie. To jeszcze tak patrzę w te patch notes, jakieś bugi poprawili, coś tam.
Ale generalnie jako tako z takich widocznych, większych zmian wydaje mi się, że to jest tyle. Także tak to wygląda i generalnie zmian będzie więcej. O tym jeszcze za chwilkę powiem. Tylko może zaczniemy sobie już klikać jakieś lożki, żeby w tyle się coś tam działo. Także pokażę Wam S F Toolsa, jak to wygląda dzisiaj, procenty. No są jakieś do sklepania, prawda? Także sobie troszkę poklikamy. Tutaj trzynaste piętra są. Także jak najbardziej jest co robić. Więc sobie przejdźmy właśnie do lożków. Lożki mamy tutaj. I zaczynamy od strefy światła. I w strefie światła tutaj bijemy. Gdzie to jest? Strefa światła. Ekspres do szkoły magii. Tu do góry, dobra. Tak szukam w tej szkole, to jest już ekspres. Dobra, dwadzieścia dwa procent, więc ten pójdzie szybko. Secika mam dobrego. Sobie przed odcinkiem jeszcze podmieni-, podmieniłem gema, bo dzisiaj legendarnego wykopałem. I dodatkowo jeszcze wrzuciłem sobie, nie wrzuciłem, tylko ulepszyłem sobie parę itemków. Ogólnie postać troszkę sobie wzmocniłem. Dobra, także to mamy. I teraz przejdźmy sobie do strefy mroku. Dobra, wracając jeszcze do tego interfejsu, to generalnie e, możecie mi w komentarzach napisać albo na Discordzie gdzieś, gdzie tam wolicie, e, wasze, wasze zdanie o tym nowym interfejsie. Czy wiem, że dużo osób jest po prostu co nie lubi, ale jeśli macie jakieś konkretne mm, opinie na temat e, konkretnych rzeczy, to możecie mi śmiało dać znać. E, przykładowo, co byście na co zmienili, co poprawili może, albo co wam najbardziej nie odpowiada. Możecie mi zgłaszać, ja to przekażę dalej i jest szansa, że może uda się to zmienić, albo uzyskać odpowiedź, czemu to jest tak, a nie inaczej e, i tego typu rzeczy. Także też jak macie jakieś pytania odnośnie nowego interfejsu, e, to chętnie je przeczytam i przekażę dalej. Zaraz wam mogę podać też kilka propozycji, bo generalnie na Discordzie, jak sobie wejdziecie na tawernę, to tam jest taka sekcja z sugestiami od graczy i tam generalnie jest to mega fajnie zrobione, ludzie mają bardzo fajne pomysły, więc możecie też część z tego zaczerpnąć. Ja tutaj wam się postaram za chwilę kilka pokazać, tylko sobie tutaj kilka rożków sklikamy. I właśnie różne fajne propozycje można sobie znaleźć. I z tego co wiem, to stamtąd też po części mają brać te najnowsze zmiany. Także zobaczymy, jak ostatecznie to będzie wyglądało, jakie te zmiany jeszcze wprowadzą. No z gildią na razie z grubsza na plus, no jedyne co na minus, dla mnie przynajmniej, no to te podpisy są no zbędne totalnie i brzydko się prezentują. Ale tak, no to idzie to w dobrym kierunku. No zobaczymy co dalej. Też słyszałem, że ma być jakaś zmiana odnośnie tego menu. Tak mi się wydaje przynajmniej, może z czymś mylę. Ale chyba coś z tym przełączaniem właśnie tych zakładek. Nie wiem do końca o co chodzi. Być może to będzie tak, że będzie można sobie klikać parę razy w karczmę i przeskakiwać między tymi poszczególnymi właśnie elementami, a nie trzeba klikać tutaj i tutaj, czyli to byłoby trochę po staremu. Ale nie wiem, zobaczymy za jakiś czas na pewno.
Oj, tutaj chłop nie chce paść. <laughs> Wracając do tematu lożków, dwa przecinek trzydzieści procent. Także no, to jeszcze próbujemy. Dobra, komendanta udało się pokonać. Także kolejny lożek za nami. E, to jest piętnasty, piąty przeciwnik, przepraszam. Zobaczmy, jakie epiki dostałem w ogóle. Dostałem taką brońkę, plus trzydzieści obrażeń, kurczę. Ale czy będzie lepsza? No, rozrzut mam taki, że ciężko go przebić, więc wydaje mi się, że nie. E, ale może dla Kunegundy. O, ze zmian, tutaj co, co mi nie leży w tych tutaj zakładkach, to ogólnie to jest mega wygodne, to, to jestem fanem. Ale szkoda, że to nie jest dopasowane pod główną cechę. Barbar jest na niebiesko, to jest spoko, bo jest pod siłę, nie? To mi się podoba. Ale mag jest czerwony i to mnie kurczę zawsze myli, nie wiem czemu, myślę, że to jest Kunegunda. E, ale no, wracając. E, dla mnie spoko, jakby mag był właśnie e, zielony pod intę, a Kunegunda jakby była e, na żółto, pod zręczność, nie? No i wtedy nie wiem, jaki kolor by ak- akurat e, moja postać miała, ale no to tak bardziej by mi się kojarzyło. Chociaż no to wiadomo, to jest taka minimalna zmiana, ale no tak jakoś ostatnio sobie o tym myślałem, że e, często się mylę akurat tutaj. Dobra, e, dziewięćset dwadzieścia jeszcze mam brońkę. E, aha, ta dziewięćset dwa dwa, dobra. E, do Kunegundy mieliśmy przejść, czyli właśnie tutaj. E, no i dwadzieścia dwa obrażeń więcej. Kunegundzie dzisiaj w sumie... Bo... A nie, nie Kunegundzie, tylko Mariuszowi podmieniałem broń. E, widzicie, mie-, mieszam ich cały czas. E, chłopa z babą mieszam, tak to, tak to już jest w tych czasach. E, ale dobrze, wracając, e, podmienię sobie brońkę Kunegundzie. E, I tutaj mamy też chyba, nie wiem, czy to doszły na jakieś nowe opcje, nie, chyba to jest po staremu. Ale moim zdaniem fajnie, jakby to się dało kliknąć tutaj dodaj klejnot i bez przechodzenia tutaj do kowala, tylko od razu, żeby dodało. Byłoby też troszkę wygodniejsze. Ale no nie ma co, jest tak jest. Samo tutaj chcę odzysk klejnotu, znowu mi przychodzi tutaj. To klikanie jest chyba tyle samo, co było, bo to i tak musi wyskoczyć jakby okienko, czy za surowce, czy za ten, ale jakoś to przechodzenie między okienka, między tymi zakładkami do mnie nie do końca przemawia. Ale no cóż. Dobra, to mamy. Zaklęcie jeszcze muszę wiedźmy zrobić. A, i sobie się upewnię, czy ja tutaj mam te zaklęcia porobione. Mam, generalnie tutaj na buty nie mam. Niby nie potrzebuję, ale mogę dać. Tutaj też na buty nie mam. Teraz mamy już komplecik. No i możemy sobie wrócić znowu do lożku. Coś tam jeszcze sobie klikniemy. No i po tych lożkach mówię, tak jak mówiłem, pokażę wam te moje nie propozycje, znaczy nie moje propozycje, ale ogólnie propozycje z tawerny. Dobra. Dalej mamy co do kliknięcia, w sumie sobie zobaczmy, żeby się tutaj nie pomylić na pewno. czternaste piętro zrobione, nordyccy bogowie zrobieni, smoczy skarbiec daje sto milionów, góra tutaj daje dwieście prawie, więc jest spoko. I siedziba tutaj daje trzysta milionów. Pewnie to byśmy sobie zrobili. Tutaj na poziomie jest sześćset coś. To może tą siedzibę. Cena będzie trzysta milionów, to akurat będzie trzysta trzydziesty drugi poziom. Także do przodu generalnie.
O, proszę bardzo, jak szybko padło. Proszę brać przykład z tego pana. E, no i co, może tą górę popiołów od razu też, jak tutaj była. Po trzy pro... O kurczę, co to za buścik wleciał jakiś. Mi się podoba. Dobra, tak to mamy. No to jeszcze można klikać, tak ogólnie. E, Tornado cztery cztery trzy, niedługo blok będzie na cztery osiem sześć. Dobra, jeszcze tutaj mamy smoczy skarbiec, tutaj jest sto milionów, pięć procent dla przypomnienia. E, I później drugi smoczy skarbiec był na półtora, daje też sto milionów. Rosary z idolami się nie opłaca. Jeszcze jeden procent jest na trzynaste piętro. Okej. Nad tym jeszcze pomyślimy. E, I Liga Superbohaterów jest generalnie, widzę, jak pierwszego przeciwnika w sklepie, to potem możemy sporo kolejnych zrobić, także Ligę Superbohaterów pewnie też sobie zaczniemy. No i można coś tam klikać ogólnie jeszcze, nie? Także troszkę popróbujemy dzisiaj, troszkę właśnie trzeba podekspić. E, może być troszkę cięć, e, żebym też tak tego odcinka nie przedłużał. Ale no, najważniejszy temat odcinka, poza tym oczywiście fajnym levelowaniem, no to jest ten interfejsik. Jeśli macie jakieś pomysły, coś, to możecie śmiało dawać znać. Ja to przekażę. Może coś z tego wyjdzie, może nie, zobaczymy. Ja od siebie pokażę właśnie z tawerny te propozycje, które mi najbardziej tam gdzieś siedzą. Dobra, i drugi smok jest pokonany. I teraz generalnie możemy albo trzynaste piętro, potrzebuję sto milionów expa na poziom. A może z tornada sobie spróbujemy dobić? Czemu by nie? Zobaczmy, jak to tornado w ogóle idzie. Może nie idzie? Nie, jednak jakoś tam idzie. Że poziom z tornada jak najbardziej można sobie wbić. To na sprzedaż. No i parę pików leciało w ogóle, nawet nie wiem do końca skąd. Ale dobra, zmontujemy. I tornado jeden poziom. Wojownika sklepiemy. trzy trzy trzy. No i teraz bym sobie poszedł do strefy światła, do tej Ligi Superbohaterów. I tutaj najciężej będzie generalnie sklepać, to jest Liga Superbohaterów, tego maga pierwszego. Ale po tym magu już powinno pójść. Niego jest jeden procent, później jest po dwadzieścia do piętnastu procent na kolejnych przeciwników. Także już powinien być luz, przynajmniej do siódmego poziomu, bo potem chyba ósmy jest znowu mag. Dobra, i tego maga udało się pokonać. Nie poszło jakoś turbo trzy grzybów, ale chwilę to zajęło, więc cięcie zrobiłem. No i teraz do siódmego przeciwnika sobie lecimy raczej bez problemu. Jedyny problem to jest miejsce w ekwipunku, także to sobie sprzedajemy. Ofiara w toalecie już była. Widzę też niektóre itemki muszę po prostu rozmontowywać, bo te piki są no dosyć słabe. A no tak jak mówiłem, w toalecie już itemki były. O, a tu mogę do kościołka, więc dwadzieścia milionów jak najbardziej się przyda. No i wracamy dalej. Jeszcze szósty, siódmy przeciwnik do zrobienia na pewno.
Okej, i teraz mag pewnie. No właśnie, jest mag, więc mi go nawet na S F Toolsie nie pokazywało. E, I expa brakuje niecałe dwieście milionów do poziomu. E, no i teraz to, je-, jeden, jeden poziom mogę zrobić trzynastego piętra. E, na tego chłopa już mówię, ile tutaj było procent. E, jeden procent jest, ok, czyli no jeden procent też jest jeszcze do przeklikania, to byłby poziom trzysta trzydziesty czwarty. O, proszę bardzo. E, I co tu jeszcze widziałem? Asteros jest zero przecinek siedemdziesiąt procent. E, I ten Asteros mógłbym wtedy zamknąć. Generalnie. To jest dziesiąty przeciwnik. Wtedy odblokowuję miasto intryg. Nie wiem, czy w mieście intryg, tak szczerze, czy pierwszych dwóch przeciwników się nie robi tak o z buta. Nie jestem P. Okej, nie robi się z buta dwóch, ale pierwszego się robi, bo na pierwszego jest dwadzieścia sześć procent. Także no warto go zrobić, bo jak zrobię Asteros, to zrobię tego, to mam sześćset milionów expa, czyli to już będzie mm, poziom, albo prawie poziom, więc trzysta trzydziesty piąty. Dobra, mamy chłopa zrobionego. Także Asteros zamknięty, miasto intryg otworzone, także zróbmy sobie od razu jeszcze też tego chłopa. On dwadzieścia procent, więc powinno bez problemu pójść. E, I tak sobie jeszcze sprawdzamy na S F Toolsie. Teraz na tą babeczkę mamy zero przecinek czterdzieści trzy procent, więc to jest mega mało. Ale później na kolejnego jest dwa procent, a na jeszcze kolejnego dwa i pół. Więc jakby to zrobić, to znowu więcej expa leci, nie? Bym mógł nawet trzysta trzydziesty szósty, może siódmy, jakbym coś tam jeszcze przeklikał. Także chyba sobie jeszcze spróbujemy. Ja te odcinki wypuszczam teraz ostatnio rzadziej. Także jak już klikać, to myślę, że, że można porządnie. Jakiś pierścień wleciał na siłę. Zobaczmy, co ma Barbar za pierścień. E, plus dwadzieścia sześć, runka na H P. E, no może być, weźmy sobie odzysk klejnotu, zróbmy. E, usuń klejnot tutaj, pyk, pyk, dobra. To mamy. E, no i myślę, że teraz sobie jeszcze zrobiłbym też awkę, troszkę golda sobie doładował, żeby te procenty jakoś minimalnie wzmocnić. Dobra, i sobie zrobiłem aweczkę, zakręciłem oba W W. Generalnie w staty ładowałem troszkę właśnie golda. E, jeszcze sobie porównałem, czy ta brońka nie będzie lepsza, ale nie, jednak nie, jednak ten rozrzut, który mam, e, na mojej broni będzie lepszy, z tego co sprawdzałem. E, I aktualnie na miasto intryg mamy tam zero przecinek pięćdziesiąt, e, ile? zero przecinek pięćdziesiąt jeden procent, zero przecinek pięćdziesiąt pięć procent, zależy akurat jak tutaj wylosuje, ale no generalnie pół procenta około. E, no i co? No i teraz próbuję to właśnie pokonać, zobaczymy, czy się uda. Grzybów jeszcze troszkę jest, także próbować można. Miasto intryg numer dwa, a jak pójdzie, to pójdzie też pewnie trzy i cztery. I dobra, udało się pokonać. I to tak szybko. Poszło czterdzieści grzybków jakoś. Pokażcie mi tą walkę, jak to wygląda, bo kurczę, to było naprawdę mega szybkie. No bo tutaj nie odrodziłem się nie wiadomo ile razy, ani nic, no bo to jest walka z magiem. Tutaj widzę, że nawet nie było tak, że same kryty wlatywały.
Tutaj po prostu jakieś duże wylosowało. I brońka coraz lepsza, jak chodzi o obrażenia, ale rozrzut jest nadal słaby. Jakby był rozrzut porównywalny do tego, co mam tutaj, to na pewno bym sobie już tą brońkę podmienił, ale no póki co nadal to się nie opłaca. Dobra, no to skoro pierwsze piętro padło, tego tutaj, co mieliśmy w planach, to zapominam cały czas, gdzie te lochy są. Szukam gdzieś niżej z przyzwyczajenia. Dobra, jest to intryg. Teraz trzeci i czwarty przeciwnik. Ten też poszedł ekspresowo, dwa procent, przypomnę, tylko było na niego. I teraz najwięcej procent, teoretycznie. Obstawiam, że pójdzie najwięcej prób. dwa przecinek sześćdziesiąt cztery procent dokładnie. Także zobaczymy, jak tam z czerwoną demonizą pójdzie. W każdym razie i tak już jestem mega zadowolony, bo poziomów tutaj udało się sporo wbić. A jeszcze możemy docisnąć z tornada albo czegoś. No i tutaj też napadła bez większego problemu. Epiki jakieś lecą. Plus dwadzieścia osiem cech. No już te legendarne itemki nie są aż tak mocarne. E, I zabraknie mi tutaj runek, także będę musiał runki sobie popodmieniać. No i teraz jak chodzi o przeciwników, no to zostali tylko tacy. Procenty już tutaj bardzo małe, tego się nie opłaca za osiemnaście milionów. E, także e, zobaczę, że ewentualnie jeszcze tych dwóch w sklepie. Zobaczymy, jak to będzie do poziomu brakować. E, na razie na pewno jeszcze bym sobie popróbował to tornado, zobaczyć ile da radę. Spuszować. czterysta czterdziesty ósmy poziom na razie. Do stopa jeszcze troszkę brakuje. Tu też jakiś epic wyleci. Może coś ciekawego, może nie. Także próbujemy tornado. I dobra, proszę Państwa, trzysta trzydziesty ósmy poziom wbity. Tutaj no jeszcze tak dla formalności dobijemy sobie do tego bloka. Jest ten Siny Ghoul i to jest blok, nie wiem czy jestem go w stanie pokonać, obstawiam, że nie, bo jednak on jest dosyć sporym blokiem. I z reguły tutaj tornado się docisk-, dociska właśnie przed stopowaniem. No i tak, tych dwóch lożków, co wcześniej pokazywałem, to nawet nie robię, bo jak je zrobię, to będę miał czterysta milionów expa z nich, czy coś koło tego, nawet nie pamiętam. W każdym razie to poziomu mi nie da, ale trzysta trzydziesty ósmy jest, więc osiem poziomów dzisiaj udało się wbić. Także jestem generalnie zadowolony. Wyklikałem sobie na szybkości właśnie jakieś portale, pupile. I właśnie co do pupili, to mogę Wam pokazać, jak to wygląda aktualnie. Tutaj wygląda to tak, w ziemi, w ziemi, w mroku. Światło tak, to już karmię ptasia. Tutaj generalnie ich muszę jeszcze troszkę podekspić i pójdą dalej środowiska. A jak pójdą dalej środowiska, to pewnie też dalej jakoś lochy pójdą. I z wody mogę zrobić sobie tutaj dwóch przeciwników i w końcu to zrobię, bo czekałem to na odcinek. Wiem, że niepotrzebnie, ale tak na odcinku chciałem kliknąć. Także szał węża też bym sobie pokonał dzisiaj. Nie spojrzałem, kurczę, ile expa było. Szkoda. No nic, w każdym razie go sobie jeszcze złapię tutaj z gabinetu magii, ale to już może po odcinku.
Tutaj troszkę będę musiał w tym sklepie pewnie poskrolować. No i zacznę go sobie karmić w końcu, nie? Także to na plus, ogień już za chwilę drugi będzie na setnym, także ten ogień śmiesznie wygląda. No i zobaczymy, jak to dalej z tym ogniem pójdzie, ile expa mi to da. Będzie można sobie później jakoś to podsumować, zobaczymy. Dobra, z innych ciekawych rzeczy to jeszcze na szybkości przelećmy sobie te budynki. Twierdza, no to za chwilę kwatery będą na poziomie piętnastym i później chyba w ska- nie w skarbiec, tylko w akademię będę szedł, żeby tego expa sobie z akademii farmić. Jak chodzi o podziemia, no to kopalnia na dziesiątym, ekstraktor na trzynasty się buduje, trener na dwunastym, więc generalnie jutro jest chyba event na podziemia, z tego co kojarzę, więc chyba sobie skipnę ekstraktor, żeby więcej leciało mi dusz już. Także to. I co do podziemi, no to sobie zaatakujmy jeszcze tutaj ziomka pod podziemia. Niestety kolejnego golasa nie mogę sklepać, on jest jakoś tam na trzysta którymś poziomie chyba. Nie pamiętam dokładnie, ale próbowałem ostatnio, nie dałem rady. Także może po tym evencie na podziemia już to pójdzie. Dalej, jak chodzi o zarządcę areny, weźmy sobie platynkę kolejną. I platynek brakuje mi jeszcze pięć z tego co widzę, także jeszcze troszkę. No i pomału, pomału to się wszystko zbiera, ulepsza. Runek osiemnaście decylionów, także chyba nie jest źle. Odbieram sobie nagrody i portal jeszcze mi został solo do kliknięcia. Także walki, portal, pyk, pyk. Zobaczmy, ile zabierzemy. No już ciężko, ciężko idzie. I dobra, jak chodzi o moją postać, to będzie na tyle. I teraz wam pokażę jeszcze te propozycje na Discordzie. Dobra, jesteśmy na Discordzie Shakesa, czyli tawernie. I tutaj jak sobie zjedziecie na dół do kategorii forum i w sugestie wejdziecie, to macie pełno różnych tutaj wątków i propozycji od graczy odnośnie interfejsu i nie tylko, bo też jest kilka różnych innych rzeczy. Także kilka wam tutaj pokażę. Jak coś wam się spodoba, to dajcie znać. I też fajnie ktoś sobie też zajrzycie, bo tego jest naprawdę mega dużo, więc ja pokażę tylko część. I tutaj pierwsza ze zmian, ktoś proponuje, żeby zamiast tego rozwijanego, rozwijanych kategorii, żeby te zakładki były po prostu wszystkie dostępne tak od razu i żeby można było je sobie ustawiać według własnego uznania. Także taki tutaj pomysł. Tutaj też ktoś dał pomysł, tutaj profesjonalnie w Paincie zrobione, ale żeby te kategorie pogrupować po prostu tak, jak były wcześniej, czyli na przykład mamy arenę i obok zarządcę areny, twierdzę podziemia, nie? Że to jest tak po prostu tak jak wcześniej. No i to akurat mogłoby faktycznie ułatwić troszkę, bo jak chcę, no teraz już nie, już się troszkę przyzwyczaiłem, jak chciałem wejść w zarządcę areny, to często chodziłem tutaj, szukałem gdzieś koło areny, nie? Także to na pewno tak. No i dzisiaj też na odcinku zamiast lożków szukać gdzieś tutaj na dole, to szukałem, e, znaczy zamiast szukać do góry, to szukałem na dole właśnie, nie? Także tutaj trzeba się jeszcze przyzwyczaić, ale to by pewnie jakoś tam ułatwiło. E, w każdym razie to jest jedna ze zmian. E, druga ze zmian, tutaj taki jeden ziomek był, który naprawdę tego mega dużo zrobił.
E, to jest ten barber, tylko to nie jest post, ten to jest ten post, o. Jest naprawdę mega dużo zmian. E, tutaj macie opisane mniej więcej, co on tam pozmieniał, ale przejrzyjmy sobie parę screenów i wam pokażę kilka rzeczy, które mi się tak w oczy rzuc-, rzuciło i moim zdaniem są bardzo spoko. E, pierwsza rzecz to są, e, to jest tutaj kolorowanie, kolorowy tekst taki. E, jest to przejrzyste po prostu, czyli mamy zaklęcie od wiedźmy na zielono, e, runkę mamy na niebiesko, ulepszenia od kowala na fioletowo e, i to jest bardziej przejrzyste moim zdaniem. E, tak samo tutaj cechy mamy na żółto, czyli chyba tak jak to było wcześniej. Dla porównania teraz jak sobie wejdziemy e, na jakiś itemek, no to czekajcie, może wejdę na jakąś postać, gdzie więcej się dzieje. E, no to tutaj mamy na przykład e, właśnie to wszystko tak rozmyte, powiedzmy. Mamy właśnie na białą runę, na biało ulepszenia i tak się troszkę zlewa. I moim zdaniem to wygląda e, dużo, dużo gorzej. Także to. E, Dalej kolejna zmiana fajna na pewno to jest timer zamiast tego paska. Także widzimy, ile dokładnie czasu potrzeba, żeby nam się skończył jakiś cooldown. E, Kolejna zmiana to to jest akurat w ustawieniu tutaj. No, moim zdaniem i tak, i tak można wyrzucić te po prostu klepsydry i szczęśliwe monety nie są potrzebne, więc tutaj akurat bez różnicy, czy to byłoby tak, czy tak, jak jest obecnie. Ze zmian na plus na pewno stojak, że to dany jest tutaj i przez to ucieka stąd. Znaczy nie wiem, czy jest dokładnie w cechach, chyba jest w opisie akurat. Nie, w opisie nie, w cechach chyba właśnie jest ten stojak. W każdym razie mógłby być do góry też z resztą postaci. Do tego jakiś tutaj przełącznik koło niego, żeby właśnie tutaj można było się przełączać. Moim zdaniem to byłoby lepsze, jakby był na górze. Dalej z kolejnych rzeczy, no to mam akurat propozycję tej gildii, żeby tak jakoś w jednym miejscu było wszystko. A nie, czekajcie, nie ten screen. To znajdę. Tutaj chyba był ten screen. Nie. Dobra, to był gdzieś indziej, mniejsza. W każdym razie, no jeszcze tutaj mamy timery na przykład w mieście. Tutaj też możliwość rozwinięcia każdej kategorii. To by też troszkę ułatwiło, mi się wydaje. No wtedy to akurat będzie trze-, trzeba troszkę scrollować, ale no bezpośrednio można sobie od razu kliknąć. Dalej, czy coś tu jeszcze wrzucał? A, tutaj jeszcze takie dodatkowe opcje, więcej zegarów. W sensie, żeby kustomizować po prostu to wszystko tego dokładniej, coś tam z kolorami też. No generalnie to już są takie raczej mm, no troszkę wymyślone, za dużo tego moim zdaniem, więc to nie, nie jest aż tak potrzebne, ale no na pewno ciekawe. To, co by się przydało, jakiś taki sensowniejszy komunikat, że nie mamy wierzchowca moim zdaniem. Ja już na streamie raz klikałem i Ignesek mnie tam <laughs> zwyzywał, że klikam awkę bez wierzchowca, bo to jest chyba, chyba w tym rogu, w prawym górnym, takie małe znaczenie, że nie mamy właśnie żadnego wierzchowca, że to mogłoby być bardziej widoczne. Ze zmian jeszcze tutaj kolega zaproponował pasek w twierdzy, no to jest już takie naprawdę bardzo małe te zmiany. O, tutaj jest ta gildia chyba, o której mówiłem. Tak, on tutaj chciał to wrzucić wszystko w jedno miejsce. No, mi akurat gildia nowa się podoba, także tego nie jestem fanem. Też nie wiem, gdzie on tutaj do końca ulepszenia wrzucił na przykład. W sensie tutaj jest zakładka ulepszenia, ale, ale też przeglądanie ulepszeń chyba osób z gildii. I czy coś jeszcze było, to nie wiem. Możecie sobie to generalnie przejrzeć. Także takie kilka zmian wam pokazałem. Jest tego tutaj więcej ogólnie przez ludzi stworzone propozycji, że możecie sobie ogarnąć. A jeszcze pokażę jedną, co też gdzieś widziałem, ale nie pamiętam, który już to był post, ale coś prostego w stylu, jak tutaj mamy klaser i salę chwały, to żebyśmy mogli sobie kliknąć w te tutaj ikonki i przejść na przykład do klasera bezpośrednio albo do sali chwały i to byłoby akurat bardzo spoko, bo tego mi brakuje i czasami odruchowo klikam sobie w ten klaser i się dziwię, czemu nie mogę w niego wejść. Muszę wejść w postęp i w klaser tutaj, nie? Więc to akurat moim zdaniem by się bardzo przydało. I tak, tak to właśnie widzę. Dajcie znać, co wy myślicie. Ode mnie to będzie na tyle, także dzięki za oglądanie. Na razie, siemano.